Ja przepraszam bardzo, co to miało znaczyć? Ja do tej pory nie załapałam, o co chodzi. Raven, co ty tak bez słowa? No powiedz coś. W tej chwili mnie po prostu zamurowało, więc no, co ja mam powiedzieć, no? Czy ja dobrze widziałam? Nie chcę tu nic mówić, ale czy żadna z nas nie bierze jakichś leków? Ty żeś na głowę upadła? Czy wracając zahaczyłaś o ścianę? Każda z nas widziała dosłownie to samo. Więc jestem prawie pewna, że to nie były zwidy. A może ta tragedia nam jakoś pomieszała w głowach? Skąd to wiesz? Może jednak nam się to przewidziało? Albo może jakieś zjawiska paranormalne, bo to też możliwe. Jakie zjawiska? Jakie zwidy? Czy wy jakoś jakimś cudem słyszycie to, co mówicie? Ja widziałam to, co widziałam i nie ma, że mi się uroiło. Ja wierzę w to, że to, co widziałam, było prawdziwe. A nikt mi tu nie narzuci, że jestem jakaś nienormalna. No dobra, ale każdy może mieć swoje zdanie, więc no nie wiadomo, czy to prawda była, czy nie. Chyba by trzeba było się tego dowiedzieć, co nie? Wiecie co, ja sobie jednak daruję, nie chcę wiedzieć. Najlepiej teraz będzie, jak się rozdzielimy, okej? Niech każda z nas sobie to przemyśli. I spotkamy się tutaj ponownie za jakiś czas, okej? Ja może wam trochę pomogę, tylko że nie wiem, czy dam radę, ale postaram się jakoś wyjaśnić to, co się teraz stało. Jak ja was słucham, to normalnie niedobrze mi się robi. Wiecie co, radziłbym wam naprawdę zastanowić się nad psychologiem i psychiatrą. Nie no, następny do kolekcji. Podsłuchiwałeś nas? No nie wiem, może tak, może nie, kto wie. Ale jeszcze nigdy takiej głupoty to nie słyszałem. Nie dosyć, że podsłuchiwacz, to jeszcze menda.
Przyszedłeś tu, bo pewnie rozważyłeś moją ofertę, co? Gratisowe lanie mogę ci dołożyć, oferta aktualna. Ale jak już ci dołożę, to się z podłogi nie pozbierasz. Ta twoja oferta to już ciula warta, wiesz? Jeśli nie zejdziesz mi w przeciągu 10 sekund z oczu, to naprawdę dostaniesz te gratisowe lanie, gwarantuję ci to. I spokojnie, kopniaka na do widzenia też dostaniesz. Darling, dość, ja się tym zajmę. To jest sprawa między mną a nim, okej? Słuchaj, to co jest między mną a tobą, to jest między mną a tobą, rozumiesz? Nie będę do tego mieszać moich przyjaciół. Nas to tylko łączy przeszłość, ale teraźniejszość i przyszłość niestety nie. Więc dla twojego dobra proszę cię, nie denerwuj mnie i nie pokazuj mi się na oczy, okej? Słuchaj, Wenus, ta gra też jest na moich zasadach, okej? Więc ja też tu podejmuję decyzję, zapamiętaj to sobie. No dobrze, zapamiętam to sobie spokojnie, ale ja też mam tutaj swoje zasady, więc też się pilnuj, okej? Ja się nie boję, rób co chcesz. Więc teraz proszę, zejdź mi z drogi. Ale zapamiętaj to sobie, że jeszcze gra jeszcze trwa, więc... no. Dobrze, rozumiem, a teraz wyjdź. Nara. Nigdy nie widziałam takiego śmiecia, który wylądował z poziomu swojego ego na IQ. Ja to jedynie nie rozumiem, po co on tu przyszedł, naprawdę. A niech idzie w cholerę. Ja się policzę z nim osobiście, więc spokojnie dziewczyny, nie będę mieszać was do tego. Ale na wypadek jakbyś chciała mu zdzielić, no to dzwoń do mnie, to ja mu jeszcze bardziej, kurde, sprawię lanie takie, że na serio się nie pozbiera z tej podłogi. Słuchajcie dziewczyny, to jest moja sprawa, moje życie, więc proszę nie wtrącajcie się do tego. Ja z nim to załatwię osobiście i w końcu zostawi nas w spokoju. Dobra, to do zobaczenia dziewczyny. Wszystko w porządku? Jest cudownie, dziękuję. Ten pokój jest taki piękny. Bardzo ci dziękuję za pomoc w udekorowaniu pokoju, naprawdę, doceniam to. A tam spokojnie, dla ciebie wszystko mogę zrobić. Bo jesteśmy przyjaciółkami, prawda? Oczywiście, że jesteśmy przyjaciółkami, Cupid. Na zawsze, nie? Psia psiłki forever. Forever. Jeszcze tylko trzeba będzie wykończyć jedną ścianę i naprawdę pokój będzie genialny. To kiedy zaczynamy prace wykończeniowe? Dzisiaj to na pewno nie, nie ma takiej opcji. Musisz przecież odpocząć, też masz swoje życie, prawda?
Tak, tak, oczywiście, ale chciałabym też to już skończyć, nie? Spokojnie, i tak jeszcze czekam na pościel, bo zamówiłam, więc naprawdę zostały tylko drobne szczegóły i będzie idealnie. Dokończymy to kiedy indziej. Jak uważasz? Nikt mi tu nie będzie narzucał swojego zdania. Ja wiem, co widziałam. Ale tamtemu to ja mam tak ochotę przywalić. Normalnie naprawdę. Po prostu kusi. Ale słuchaj, Wenus ma trochę racji. To jest sprawa między nią a Hunterem, więc wiesz. On to zrobił błąd nie do wybaczenia. On przecież nic ci nie zrobił, żebyś ty zaraz się na niego rzucała. Jakby mi tak zrobił, to już by nic z niego nie zostało, gwarantuję. Więc ja mam pytanie, po co się z nim tak żresz? Żre to co najwyżej pies z kotem. A ja, podkreślam, jestem człowiekiem. Naprawdę nie rozumiem cię. Mała, pomyśl i wykorzystaj. No dobrze. Hej, malutka, kim jesteś? A kto pyta? Witaj, ja jestem Drakulisa. Wszyscy mnie tutaj uwielbiają, ze wszystkimi się przyjaźnię, wiesz? Jestem bardzo dobrą osóbką. Ja jestem Kalinka, siostra Darling. O, czy ja dobrze usłyszałam? Siostra Darling? Jesteś siostrą Darling? Tak, i wyszłam na chwilę się przewietrzyć. Patrzcie, a wcześniej mówiła, że nie ma siostry. <laughs> Jej kłamstwo może wyjść na jaw w każdej chwili. <laughs> Ale ciekawie, no co za zbieg okoliczności, że akurat tak mi się trafiło. A może tak chcesz dzisiaj spędzić czas z ciocią Drakulisą? Co ty na to? No nie wiem, nie znam pani. Oj tam, oj tam, to możemy się przecież poznać. Jak spędzimy trochę czasu, to może poznamy się lepiej. Tylko mam jedną małą prośbę do ciebie. Jaką prośbę?
Jeśli razem spędzimy czas, to proszę cię, nic nie mów, Darling, dobrze? No chyba by była zła, bo dlatego, że wyszłaś sama, nie? A ja chcę cię tylko przypilnować, żebyś tutaj sama nie chodziła. Rozumiesz, o co chodzi, prawda? No w sumie, bo szczerze powiem, nie wiem, gdzie jestem i nie wiem, jak znów wrócić do pokoju Darling, więc... No dobrze, zgadzam się. No to wspaniale, bardzo się cieszę. Słuchaj, co to za dziewczynka? Nie zgadniesz, czyja to jest siostra. <laughs> Czyja? Gadaj! To jest siostra Darling, rozumiesz to? No i co to niby zmienia? To, że Darling nigdy nie mówiła, że ma rodzeństwo. Wszystkich okłamała, bo mówiła, że nie ma nikogo z rodziny, tylko ma matkę i ojca. Więc fajnie by było, gdyby Darling gdzieś tutaj przyszła sama. To by było coś, wtedy bym mogła z nią porozmawiać na temat tego malutkiego szczegółu. A jeszcze zanim zacznę działać, muszę zdobyć zaufanie tej małej dziewczynki, tego jednego małego bachora. A później to już pójdzie wszystko z płateczka. Uwierz. Zobaczymy, jak to będzie. Zaufaj mi, no przecież mówię, że będzie wszystko dobrze. Mam taki plan, że Darling będzie mnie błagać o litość. Ja nadal nie potrafię uwierzyć w to, co widziałam. Obiecuję wam, że postaram się wyjaśnić tą sprawę. Przecież jestem duchem, więc no takim wampiroduchem bym powiedziała, ale mniejsza już o to. Ale i tak postaram się to jakoś wyjaśnić, obiecuję wam to. Mam nadzieję, że to zrobisz jak najszybciej, bo szczerze powiem, trochę mam obawy. Wyjaśnię to, tylko proszę dajcie mi czas, dajcie mi chociaż odrobinę czasu, bo nie da się od tak.